Cześć, witajcie z tej strony, ja, Filip, odcinek widzowie, jest ze mną Juras.
Elo.
Podgłośnie se, Jureczka, czekajcie. O, Jureczek jest na głośno.
Pomóc? Nie, na razie nie jest ci potrzebny telefon.
Dobra, to gramy se, nie?
Kurde.
I widzowie, i jeszcze serwer będzie odpalony. Na pewno o szesnastej trzydzieści będzie odpalony. No, jak najbardziej codziennie spróbujemy, nie?
No nie wiemy, nie wiemy jeszcze, no.
Tak o szesnastej trzydzieści i też tak włączony może być w soboty. Może być tak o dziesiątej na przykład.
Może, może.
Więc no. O, właśnie serwer został odpalony. Więc już nawet w czasie odcinka możecie być, nie? No, będzie, będziemy na tym serwerze oczywiście grać. No, na, no nie, nie zawsze będziemy tu grać, nagrywać, nagrywać w tym czasie. Tylko y, będzie y, tylko będziemy po prostu grać. Jeśli chcecie nas spotkać, to oczywiście możecie y, grać, nie? Oczywiście y, y, za niedługo będzie startował, tak, czekajcie widzowie, będzie startował yy, dzisiaj jest piąty, tak? Dzisiaj jest piąty?
Nie wiem. Dzisiaj, dzisiaj, co?
Dzisiaj jest trzeci.
Co? Dzisiaj jest trzydziesty.
A, no sorry. <laughs> Pistoleciki, dobra.
O, teraz ja blokuję. Ja blokuję flarę.
Ok. Ej, snajperkę wziąć?
No ja nie wiem, ja zabieram.
Ta, biorę R P G.
Więc, więc nie musisz, ale jak chcesz, to możesz.
Dobra, ja, nóż jest bardzo dobry na tą mapę, nie?
Mhm.
Najlepszy jest na arenę, ale no. Ej, ten też se wziął R P G.
Omaga! Tego się nie spodziewałem.
Oh my god. Bang, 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 bang.
No.
Dobra, jeden leży. Dobra, odpalam.
Pomóż.
No, <laughs> już trochę mu zadałem. Troszeczkę.
Mam mało.
I, ta, i tak masz dużo. Nie, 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 nie nóż, nie nóż, bo... Nie, snajperkę też wziąłem.
On jest po lewo. No. Ciągle się rusza. No on po lewo tam cię strzelać chce. Dobrze! I widzowie, oczywiście e, dzisiaj trzydziesty, no to e, oczywiście e, piątego, piątego lub e, w tą drugą sobotę e, będzie startowała u nas e,
Piątego lub jedenastego lub dwunastego.
i be, będzie no P V P będzie ulepszone, widzowie. No na razie nie będzie. Będziemy to budować w trakcie e, oczywiście e, wasze, więc możecie wejść i zobaczyć, co się, jakie zmiany się dzieją, więc będzie dużo do roboty. Dla nas, <laughs> dla was nie. Więc o tym teraz mówię, bo y, właśnie chcemy to przygotować, nie? No może nie wiem, czy ty chcesz, ale na pewno chcę ulepszyć. Więc wbijajcie i no. Oczywiście y, będzie P V P ulepszone i jeszcze w kolejnym odcinku wam powiemy, co jeszcze może będzie ulepszone. Ale na pewno jeszcze e, będą e, skrzynki, będziemy czasami rozdawać, no te, te pieniążki, nie, Juras?
No ale je łatwo zdobyć.
Wiem, ale też będziemy rozdawać na spawnie, nie?
No ale to rzadko, no zależy też. No,
Na, przy, na przykład, nie wiem, w piątki takie dni wolne po prostu. Nie?
no dobra, tylko że nie za du- tylko że oczywiście nie najlepsza skrzynka.
Ale nie skrzynki, pieniądze.
O maga! A, no pieniądze.
No to pieniądze, no to... Widzowie, oczywiście jak będzie startowała e, te ulepszenie, to będziemy rozdawać te początkowe, no zrobimy początkowe skrzynki, nie?
Mhm.
Więc to będzie du- dużo rzeczy.
Ale są skrzynki. Ale są już skrzynki.
Ale takie początkowe. Że na przykład, nie wiem, skórzany set.
Ale są.
Żeby jak chcesz iść na P V P, chłopie tam mają żelazne, masz swoich gostków, masz soja z innymi, no to lepiej niech każdy otworzy, nie?
No ja, ja P V P zrobię inaczej trochę.
No, my, my po prostu dodamy więcej rzeczy, więc jeśli byście chcieli dołączyć, to oczywiście zapraszamy. E,
Ale w ogóle inaczej.
co?
Ale to nie, no to nie opłaca się robić jakiegoś tego, tylko po prostu P V P, no to będzie za linią od razu, nie?
Nie, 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 no, no też, no, ale be, y, ja, po, ja to powiększę, bo tam jest trochę mało miejsca też.
No, no tak lepiej. No za linią najlepiej, nie. Nie no, nie opłaca się tam tego robić, tylko za linią od razu. I już, no za linią jakby P V P nie robimy, tylko że będzie po prostu no za linią, da, da, da się bić i tyle.
No ale na, na, na P V P e, będzie e, ten.
Ale P V P nie robimy.
E, na P V P będzie e, no
Nie robimy P V P, chłopie!
e, na P V P e,
Nie ma skrzynek żadnych.
e, będzie do zebrania e, miedź.
No nie, no chłopie, ale zrobisz startowe i ty dasz, nie wiem, tam żelazne.
No dobra. Nie, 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 żelazne już aż tak nie.
No chłopie, jak skrzynek masz dobre ity, to żelazne się opłaca, no.
No dobra, żelazne.
Żelazne ity i... <clears throat> No i po prostu, no i...
Tam, tam jeszcze za bardzo nie wiemy, więc lepiej em, patrzcie, co się będzie zmieniało. Na odcinkach też będziemy wam podpowiadać, nie?
Ja... Nie będzie takiego czegoś jak strefa P V P, znaczy, że tam, gdzie masz takie, no...
No ale jest na razie, nie?
No, no, no to...
Zostawimy ją, dobra, zostawimy, ale no jakby na P V P będzie więcej rzeczy po prostu.
Ja ją, ja ją, ja ją usunę, bo ona nie ma sensu.
Ale co nie ma? P V P?
No tam P V P strefa.
Ok. Ja mam jeden pomysł do zrobienia, tylko on będzie w miarę duży. Nie? Dobra. siedem minut wystarczy?
Nie wiem.
Ja czekam na ciebie.
Runda.
Jeszcze jedną?
No, bo ja wtedy, bo ja bardziej, ja się w sumie, ja tylko chodziłem, ja się nawet nie skupiałem w sumie tak naprawdę.
Ja też.
No.
A i, a i tak wygrywaliśmy. <laughs> Trochę.
A ja był, okej.
Dobra, nie no, kończymy osiem minut.
Nie.
No da, no możemy zagrać, ale na razie skończymy odcinek, nie? No dobra, zaczniemy. Ja zaraz stracę rangę.
Jak tracisz rangę? Aha. Dobra, no dobra, dobra.
To co?
Bo musimy odrobić ci tą rangę, tak?
Dobra. Pamiętaj, spróbujemy budowę, tak?
Mhm.
Budowa jest spoko. Więc widzowie, obserwujcie. No, odcinki też, ale bardziej y, serwa, nie? Y, nie lubię skrzyżowanko.
W sumie mogłem docki zablokować. Ale no dobra. E, snajperkę. Ja snajperkę, bo...
Skrzyżowanie jest mega fajne.
No wiem, ale przypadkowo kliknąłem. Nie no, nie no, patrzę, skrzyżowanie nie lubię. Docki nie lubię, no to skrzyżowanie, ale myślę, myślę. Nie no, docki, mogłem zablokować docki.
No oj, dobra, bo to są mobile. To problem.
Nie no, zrobimy to.
Ale mały problem, no ale jest taki trochę.
Nie no, nie no, słaby są. Patrz na ich rangi. A to mobile, nie?
No ba bardzo, no dobra, ale ranga w sumie nie ma znaczenia. No levele, no dobra, no levele mają większe od ciebie, więc... On ma, on ma miniguna.
Nie no, pada, pada. Jeden pada.
On ma miniguna jeden, ma miniguna.
Co?
A co, nie widzisz?
Nie. Oj, rzeczywiście. <laughs> Strzela. Najpierw za tego z minigunem.
Patrz, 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 patrz. Uwaga!
O! <laughs> Jakie, jaki, nie wiem, no, co ja chciałem powiedzieć? Jumpscare. Mobile tego tak szybko nie zobaczą, więc masz na nich pułapkę. Ale ich jest dwóch, więc przegramy i tak. <laughs>
Aha.
Co? On jest w środku jeden. <laughs>
No nie, no ale oni mają, no bo...
A nie, bo on jest tu.
No to aima mają.
Dobra, ja biorę... Sn- nie, no snajpa.
No zablokowałeś, no jakby. Ale było, no ale to dobrze, no chłop jakby, ja, oni raczej mają snajpy. To mamy, jakby mieli, no to wiesz, to już od razu mamy.
Możliwe. Nawet dobrze. Dobra, dostał troszeczkę.
Dobra, do nich na blisko.
Co?
Do nich na blisko musimy podchodzić, bo na daleko nie mamy szans.
Dobra, to, to ja lecę.
Halo?
Nie, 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 nie. Dobra, leży.
O kurde!
Chodź.
Chodź, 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 chodź.
Dobra, jakby co, schodzimy, nie?
Ja idę na górę, na dach.
Jest tam?
O kurde! On jest tam!
Nie, nie! Nie zauważyłem go. Ledwo. Dobra, widzowie, no to chyba kończymy, nie?
Co ja robię?
Bo to dwanaście minut, no to widzowie. E, pamiętajcie, żeby e, wbijać ten serwer. No to widzowie, no to cześć!